Mój stary to fanatyk komunikacji miejskiej. Pół mieszkania zajebane modelami autobusów i tramwajów i rozkładami jazdy, najgorsze. Średnio raz w miesiącu ktoś depnie w leżący na ziemi pantograf od modelu i trzeba wyciągać w szpitalu, bo są ostre na końcu. W swoim 21-letnim życiu już 10 razy byłam na takim zabiegu. Tydzień temu poszłam na jakieś losowe badania, to baba z recepcji jak mnie tylko zobaczyła, to kazała buta ściągać, bo myślała, że znowu pantograf w nodze. Druga połowa mieszkania zajebana Ikarusem polskim, światem komunikacji miejskiej, supertrajtkiem i tym podobne. Co tydzień ojciec robi objazd po wszystkich kioskach w mieście, żeby skompletować wszystkie komunikacyjne tygodniki. Byłam na tyle głupia, że nauczyłam go co to internety, bo myślałam, że trochę pieniędzy zaoszczędzimy na tych gazetkach, ale teraz nie dosyć, że je kupuje, to jeszcze siedzi na jakichś forach dla miłośników komunikacji miejskiej i kręci gówno burzę z innymi miłośnikami o najlepsze modele autobusów, najwygodniejsze tramwaje i tym podobne. Potrafi drzeć mordę do monitora albo wypierdolić klawiaturę za okno. Kiedyś ojciec mnie wkurwił, to założyłam tam konto i go trollowałam, pisząc w jego tematach jakieś losowe głupoty typu autobusy jedzą gówno. Matka nie nadążała z gotowaniem bigosu na uspokojenie. Aha, ma już na forum rangę Solaris za najebanie 10 tysięcy postów. Jak jest ciepło, to co weekend zapierdala focić pekalsy za miasto albo do innych miast. Od jakichś 5 lat codziennie muszę jeździć komunikacją miejską, a ojciec pierdoli o zaletach jeżdżenia tym publicznym gównem. Jak się dostałam na studia, to stary przez tydzień pierdolił, że to dzięki temu, że uczę się czekając na autobus albo tramwaj na przystanku, bo na świeżym powietrzu mózg mi lepiej pracuje i szybciej przyswaja wiedzę. Co tydzień budzi ze swoim znajomym Mirkiem całą rodzinę o 4 w nocy, bo hałasują, pakując aparaty, statywy, robiąc kanapki i tym podobne. Przy jedzeniu zawsze pierdoli o publicznych środkach transportu i za każdym razem temat schodzi na Polski Związek Miłośników Komunikacji Publicznej. Ojciec sam się wtedy nakręca i dostaje strasznego bólu dupy. Za mało kursów do części dzielnic i poza miasto i takie tam. Robi się cały czerwony i odchodzi od stołu klnąc i idzie czytać wielką encyklopedię autobusów miejskich, żeby się uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na święta zabawkowy tramwaj i 10 metrów torów. Oczywiście, do Wigilii nie wytrzymał, tylko już wczoraj go rozpakował i rozłożył tory w dużym pokoju. Ubrał się w ten cały swój strój motorniczego i siedział cały dzień przy tym tramwaju na środku mieszkania. Powsadzał do niego jakieś małe plastikowe ludziki i recytował wszystkie nazwy przystanków, jakie są na jego ulubionej trasie tramwajowej. Obiad też zjadł, siedząc na podłodze przy nowej zabawce. Gdyby mnie na długość ręki dopuścili do wszystkich zabawkowych autobusów i tramwajów, to bym wzięła i rozjebała. Jak któregoś razu, jeszcze w podbazie czy kimbazie, miałam urodziny, to stary jako prezent wziął mnie ze sobą na focenie PKS-u w drodze wyjątku. Super prezent, kurwo. Pojechaliśmy gdzieś w pizdu za miasto. Dochodzimy do jakiejś dziurawej drogi, a ojcu już się oczy świecą i oblizuje wargi podniecony. Rozłożył cały sprzęt, którym robi zdjęcia i siedzimy przy ulicy jak dwa debile i patrzymy w dal. Po 5 minutach nadal go nie było, bo jak zwykle się spóźniają i im się znudziło, więc włączyłam Discmana. To mnie ojciec pierdolnął statywem po głowie, że mam czekać na autobus i słuchać pięknego dźwięku silnika. Jak chciałam przejść się na spacer do lasu, to ojciec kazał mi stać przy tej ulicy, bo z lasu nie zobaczę autobusu, a koniecznie muszę zobaczyć, bo wczoraj dali jakiś nowy, wspaniały model na tę trasę. Jeszcze godzinę musiałam siedzieć bez ruchu i patrzeć na ulicę jak ostatnia idiotka, bo to nowe piękne cacko miało awarię na początku trasy.
Urodziny mam w listopadzie, więc jeszcze było zimno do tego jak sam skurwysyn. W pewnym momencie ojciec odszedł kilkanaście metrów dalej na górkę, żeby sprawdzić, czy z daleka nie widać nadjeżdżającego autobusu. Oczywiście, wcześniej ustawił aparat i kazał mi zrobić serię zdjęć w razie, gdyby był już blisko, a on nie zdążyłby dobiec z górki. Wspomniałam, że ojciec ma kolegę Mirka, z którym jeździ do innych miast w celu poznawania tamtejszej komunikacji miejskiej. Kiedyś towarzyszem wypraw komunikacyjnych był hehe Zbyszek. Człowiek w kształcie piłki z wąsem i 365 dni w roku w bluzie z napisem ZKM Gdańsk. Byli z moim ojcem prawie jak bracia. Przychodził z żoną Bożeną na Wigilię do nas i tym podobne. Raz jak ojciec miał imieniny, Zbysio przyszedł na hehe kielicha. Najebali się i oczywiście cały czas gadali o autobusach i tramwajach. Ja siedziałam u siebie w pokoju. W pewnym momencie zaczęli drzeć na siebie mordę, czy generalnie lepsze są konstale czy bombardiery. No i aż zaczęli nakurwiać zapasy na dywanie w dużym pokoju, a ja z matką musiałyśmy ich rozdzielać. Wyobraźcie sobie, dwie szczupłe, drobne kobiety rozdzielające szarpiących się dwóch grubych, postawnych facetów. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku zadzwoniła żona Zbysia, że Zbysio spadł z rowerka i zaprasza na pogrzeb. Odebrała akurat matka, złożyła kondolencje, odkłada słuchawkę i mówi o tym ojcu, a ojciec i bardzo kurwa dobrze. Tak go po tej kłótni znienawidził. Wspomniałam też o arcywrogu mojego starego, czyli Polskim Związku Miłośników Komunikacji Publicznej. Stał się on kompletną obsesją ojca i jak na przykład w telewizji mówią, że gzibo trzęsienie ziemi, to stary zawsze mamrocze pod nosem, że inni w końcu coś o tych skurwysynach z Polskiego Związku Miłośników Komunikacji Publicznej powiedzieć. Gazety niekomunikacyjne też przestał czytać, bo miał ból dupy o to, że o komunikacji ani aferach w Polskim Związku nic się nie pisze.